Hejka, witam Was serdecznie w kolejnym odcinku. Dzisiaj mamy zdrapki za 55 zł, 5 zdrapek po 5 zł i jedna za 30. Po 5 zł są super linie, białe złoto, 250 tysięcy w banku, szalone zakupy, ekstra pensja i za 30, jak widać, mamy tutaj playbooka. Zaczniemy sobie od super linii, ponieważ one już są prawie całe zdrapane. Dokończymy to drapanie. Według mnie mamy tutaj linię utworzoną, jeżeli się nie pomyliłam, ale zostały jeszcze dwa symbole. Mamy dzwon. Dzwon, dzwon, dzwon. Jest dzwon? Czy ktoś coś widzi? Krzyczcie, krzyczcie. Jest dzwon? Nie ma. Bo i po co? Motyl. Chyba tu widziałam motylka, ale może mi się tylko przyśniło. Jest motyl, ale nic nam tutaj nie utworzy. No dobra, to zajrzymy sobie, czy ja tutaj się nie pomyliłam. Biedronka, biedronka, podkowa, podkowa, klucz, klucz, wiatrak. Gdzie jest wiatrak? Wiatrak. Dobra, sprawdzamy, co tu jest. A tu jest 5 zł, więc zdrapka się zwróciła. Ok. Zobaczymy, co dalej. Białe złoto. Czy ja mam przybliżyć? Tak? Dobrze jest? Tak? No dobra, to niech tak będzie. Szukamy 13, 7, 27 oraz 11. A mnożnik mamy, a sprawdzimy sobie razy 1. Nigdy tego się nie drapie. A mamy, co my mamy? Mamy 9, nie pasuje mi, 28, też nie. 32, po co mi coś takiego? 24, powtarzam, 13, 7, 27, 11, 34, no niestety. I ostatni, drugi rządek. Mamy 6, no nie, obok, nie to nieszczęsne słowo. 22, 26, przedostatnia szansa to 12, wiadomo czym to jest, to jest pomiędzak. To jest pomiędzak, bo to jest 11, 13, a to jest 12. I 29. <clears throat> Podejrzewam, że zdrapka jest pusta. Sprawdźmy to sobie. Pusta. Pusta zdrapka. Lecimy z następną zdrapką. 250 tysięcy w banku. Szukamy 27, 26, 17 i 16 będzie? 24. Dobra. No to szukamy. A mamy 2, mamy 35, 23, 28, 32, nie, 18, no <laughs> 2, 30, 16, 11, 33. No safe też może być, nie obrażę się, jak będzie taki symbol tutaj. 31, 29, 21, 13 i ostatnia nadzieja w tej zdrapce 20. Zdrapka jest pusta. Niestety, niestety pusta zdrapeczka. Wygrałam na razie 5 zł, ale zostały jeszcze dwie zdrapki po 5 zł i jedna główna, nasza bohaterka, bohater. To się okaże. Playbook, dobra. Szukamy sobie w szalonych zakupach 27, tak jak w poprzedniej zdrapce. 28, 14 i 12. A co będzie? Będzie 6, będzie 1, 13, pomiędzak, 16, 21, niestety, 35, 26, 17, 29 i 18. No nie ma nic, a w bonusie 1 jest port safe, a w bonusie 2 moneta, ale nie przekłada się to na żadną wygraną. Niestety, niestety. No to co? Przedostatnia zdrapka, ostatnia za 5 zł i przedostatnia w ogóle ekstra pensja. Lecimy. 7, 2, 3, 19. Szukamy niskich liczb. A zaczynamy od 13. Następnie 25 jest, to jest 7. Jest 7, bardzo mnie to cieszy. 26, słychać entuzjazm w moim głosie. 23, 2, o, proszę, jak miło. O, jest i 19, robi się cieplej. Jest i 7. 16 nie ma. Dobra, no to mamy tak. Tu było 7, 5, tu było 2, 5, co jeszcze było? 19, 5 i 7, 5. No to fajnie, mamy tutaj 20 zł. Dobra.
I ostatnia. Miałam przerwę w tej zdrapce. Tak, tak. Niejednokrotnie się zarzekałam, że już nie będę tego drapać. Mało przewidywalna, głupia zdrapka. Ale pokusiło mnie. A jaki jest sposób najlepszy na pokusę? Ulec jej. Podobno. 21, 4, 6 i 12. Tego szukamy. A co dostaniemy? Dostaniemy obokiem w twarz w formie liczby 13. Mamy 20, następny obok. <laughs> 24, 14, 8, 29, 3, 2, 23, 26. Pierwsza zdrapka szafirowa jest pusta. No to teraz liczymy na cud. Szukamy siódemki albo rubinku. A mamy portfel, worek, lustro, kufer, koronę, pierścionek, monetę, perfumy, zegarek, myślałam, że rubin i perła. Rubinowa też jest pusta. No nic, dobra. No to co? Szmaragdowa. Szukamy trzech. Czego my tu szukamy? Trzech siódemek. Kufer, perła, 7, 7 i sztabka złota. Gra druga. Garnek, 7, lustro, 7 i kufer. Gra trzecia, 7, sztabka, 7, moneta i pierścionek. Gra czwarta, 7, zegarek 7, portfel i prezent. Gra piąta, 7, worek, 7, perła i nic. Plik pieniążków. Gra szósta, 7, 7, szminka, lustro, portfel. Niestety gra 7, 7. Nic, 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 nic. Szmaragdowa jest pusta. Ametystowa. Szukamy dwóch identycznych symboli w 9 grach. A mamy worek i lustro, zegarek i pierścionek, perła i pierścionek, sztabka złota i korona, portfel i worek, zegarek i sztabka. Gra siódma.
Portfel, kufer, moneta i kufer. I w ostatniej grze dziewiątej mamy monetę i perłę. Ametystowa podzieliła los poprzednich swoich zdrapek w tym playbooku i jest pusta. Topazowa, tutaj szukamy 3 razy ten sam symbol, tak? 3 razy ten sam symbol, tak? Perła, naszyjnik, podkowa i lustro, świnka i pierścionek, moneta, moneta i prezent. Gra piąta, lustro i korona. Gra szósta, sztabka złota, szminka, dzwonek, dzwonek i no jasne, róża, szminka i coś tam, podkowa. Tu też mamy różne symbole i tutaj oczywiście też mamy różne symbole. Ok, topazowa jest pusta. Ostatnia szansa w diamentowej. Szukamy szminki. Czy znajdziemy szminkę? Mamy monetę, mamy perłę, perfumy, sztabka, worek, zegarek, pierścionek i portfel. I już naprawdę ostatnia szansa. Szukamy trzech identycznych kwot. A zaczniemy sobie od 60 zł, półtorej banieczki, 9900 zł, półtorej banieczki, 900. Także zdrapka jest jaka? Wszyscy razem pół sta. Niestety nie warto było playbookowi ulegać, bo mnie zawiódł. <clears throat> Odkładamy. Także dzisiejszy zdraping za 55 zł. Wyjmuję z niego tylko 25 zł z dwóch zdrapek. No i na coś tam wymienię. Także dziękuję serdecznie za oglądanie. Pozdrawiam, buziaczki, pa.